Bryła. A tu jesteś.
Kochani, po tych śmiechach musimy się trochę wyciszyć. Spróbujmy być tu i teraz. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Kochani, wszyscy, bo będziemy tu oddychać, aż się uda. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Tak, usłyszmy to. Wdech, wydech. Dobrze. Wdech, wydech. Kochani, obserwując swój oddech, możemy dowiedzieć się, nie przerywamy, wielu rzeczy o sobie. Wdech, wydech. Najważniejszą jest to, czy nam wali z japy. Kochani, przepraszam, że was tak trochę po coachowemu wziąłem. Jestem takim trochę coachem. Lubię robić te koszyczki. Nie kupuję w sklepie Komfort. I co najważniejsze, ludzie przy mnie zmieniają się w cudowny sposób. Zmieniają imię i nazwisko, adres zamieszkania, dowód osobisty i tak dalej. Tak, kochani. Nie no, już bez żartów. Jestem coachem, ale takim dla biednych, bo jestem nauczycielem w podstawówce. Tak, tak. Dziękuję, tak. Tu się łezka taka. Ale kochani, mało tego, jestem nauczycielem plastyki, czyli jestem takim coachem dla biednych, ale na NFZ. Takie rzeczy. Kochani, jadąc tutaj, nauczyłem się bardzo ważnej rzeczy. Jak mówić dzień dobry. Od mojego dziecka. Od dzieci można nauczyć się wielu wspaniałych rzeczy. Jadąc tutaj musiałem odebrać dziecko z przedszkola. Wsiedliśmy na takim przystanku na Ślęży. Taki wąski, taki trzeba coś takiego. Ja musiałem wciągnąć brzuch dwa razy nawet, żeby się tam zmieścić. I zmieściłem się ja, moja córeczka i jakaś pani. Tylko ta pani z wielkim plecakiem, wielkie słuchawki, wielki telefon, coś sobie tańczy, w piku-miku, coś tamten. Podjeżdża tramwaj, ja na to patrzę i o 2 centymetry po prostu i wsunąłby, zabrałby ten tramwaj na tory i po prostu po niej i krzyczę, ja pierdolę! Tramwaj się zatrzymał. Drzwi się otworzyły. Ona wsiadła, jak gdyby nigdy nic. Moja córeczka za nią, z uśmiechem na twarzy i na cały ryj. Ja pierdolę! Jakby dzień dobry mówiła. I właśnie tak nauczyłem się mówić dzień dobry. Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Bryła, bardzo mi miło. Tak jest, kochani. Tak, tak, tak. Kochani, nie od dziś wiadomo, że od dzieci uczą się poprzez naśladownictwo rodziców i tak dalej. No jak wspomniałem, mam córeczkę pięciolatkę, mam też syna trzyletniego i moja córeczka proponuje, kurde, słuchaj, może pobawimy się w rodzinę. A on, w rodzinę?
Kurczę, słuchaj, ja bym tak chciał dokończyć przedszkole, pobawić się trochę z kolegami na placu zabaw. No chyba nie jestem gotów. <laughs> Ale w końcu się zgadza. I ona taka, oddaj mi wszystkie swoje pieniądze. Pyta, dlaczego? Bo teraz są wspólne. <laughs> Tak jest. I wiecie, co zrobił? Oddał. Bo nie chciał słuchać tego pierdolenia do końca zabawy, że nie ma kasy na ubrania dla laleczek, że nie ma za co wyjść na baby chino z koleżankami. I potem siedział przy stole, zachlał mlekiem owsianym, kurwa, bo jest uczulony jeszcze. I tak to się kończy, kochani. <clears throat> Moi drodzy, ci, którzy wymyślili hasło, że dzieci to czysta karta, tabula rasa, to chyba kurwa dziecka w życiu nie widzieli. Widzieliście kiedyś czyste dziecko? Przecież dzieci, nawet po wyjściu spod prysznica, one nie są czyste, one co najwyżej są ujebane czystością. Tak, tak, kochani. Tak, ujebane czystością. Pierwsze pół roku dziecka to jest ciągle kupa. Kupa kup, kupa prania. No po prostu ja po pół roku byłem takim ekspertem od kup, że idąc sobie po mieście, na chodniku widzę kupę, patrzę po kolorze, wiem, na co pies jest chory. No serio. Niech mnie pan zapyta, na co ten pies jest chory.
Na co ten pies jest chory?
Na gówno! <laughs> I to jest taka diagnoza na NFZ. Dzięki piękne, miłego wieczoru!
No fajnie.
Jeszcze powiedz, w której szkole.